Cześć, cześć, witam serdecznie. Tom Gac z tej strony. Dzisiaj sobie trochę się, że tak powiem, pochwalę efektami moich podopiecznych, czyli coś, z czego jedna z rzeczy w życiu, z których rzeczywiście jestem najbardziej dumny i zadowolony w ciągu dnia codziennego, czyli jak właśnie dostaję jakieś fajne wiadomości od chłopaków, że im się udaje, że im się udaje w relacjach z kobietami. No bo wiadomo, że jestem trenerem, czy może ktoś nie wie, więc może się przedstawię, może jesteś pierwszy raz na tym kanale. Tom Gac z tej strony, trener relacji damsko-męskich, od ponad sześciu lat pomagam mężczyznom w ich relacjach z kobietami. Sam zaczynałem od totalnego zera, przez ten czas przeprowadziłem ponad czterystu mężczyzn, pomogłem chłopakom stworzyć kilkanaście małżeństw, kilkanaście rodzin. Zresztą opinie, rezultaty moich podopiecznych przedstawię Ci po części dzisiaj, ale możesz sobie również zobaczyć w opisie poniżej pod tym wideo oraz na głównej stronie mojego kanału jest też kilka wywiadów z moimi podopiecznymi, więc możesz sobie zobaczyć, jak to wygląda. No i co, tak naprawdę to, na czym ja się głównie skupiam, to jest kobieca psychika. Ja przede wszystkim uczę zupełnie czego innego niż, niż wszyscy. Ja uczę tej kobiecej psychiki, bo jeśli ty znasz kobiecą psychikę, jeśli ty wiesz, jak umysł kobiety funkcjonuje, no to wtedy naprawdę jest ci dużo, dużo łatwiej, jeśli chodzi o jakiekolwiek relacje z kobietami, ponieważ dokładnie wiesz, za jakie sznurki pociągnąć, jakich lepiej nie ruszać w relacjach z kobietami, tak? No po prostu rozumiesz umysł kobiety, a nie ma co ukrywać, ale umysł kobiety jest zupełnie inny niż mężczyzny. Dobra, lecimy. Więc przejdźmy sobie właśnie do takich sukcesów chłopaków. Więc to jest taka nasza grupa, jedna z grup, mamy dwie takie grupy z sukcesami, to jest taka ogólna, T G Mentorship, to są właśnie chłopaki, z którymi działam, moi podopieczni. No i zobaczcie, co tutaj Maciej napisał. No i na piątek umówiony z jedną. No i fajnie, nie? I tutaj fajna podpowiedź Darka, jak gadka będzie dobrze szła, to inicjuj dotyk i pamiętaj, że zawsze lepiej prosić o wybaczenie niż o pozwolenie. No, zdecydowanie. No i powodzonka. Maciek podziękował, tutaj Paweł też coś fajnego sobie dopisał. A tutaj macie jeszcze, a co najlepsze w tym wszystkim, to trenerka personalna, więc no działa, działa, więc super. Takie wiadomości naprawdę robią, robią mi dzień. Aha, i właśnie, żebym nie zapomniał, pod tym wideo w miejscu na opis oraz w pierwszym przypiętym linku w komentarzu pod tym wideo możesz skorzystać z bezpłatnej konsultacji jeden na jeden ze mną. Jeśli uważasz, że potrzebujesz takiej konsultacji, jeśli chciałbyś się z mną skonsultować, jeśli chciałbyś komuś się wygadać ze swoich problemów i żeby ktoś ci doradził, no to możesz z takiej bezpłatnej konsultacji ze mną skorzystać, jeśli tego chcesz, potrzebujesz, coś takiego oferuję. No więc to tyle. No i lecimy sobie dalej, zobaczmy dalej. Tutaj sobie z Mikołajem piszę. Tutaj akurat pomagałem Mikołajowi w pisaniu z pewną dziewczyną, powiedziałem mu co i jak. No i przy okazji to tak ja dostałem fajną wiadomość od Mikołaja. By the way, dziś mam randkę z kobietą z Filipin, więc fajnie. Mikołaj również doprowadzi do spotkania z kobietą z egzotycznych krajów, tak, z Azjatką. No więc, więc fajnie, więc fajnie. I tutaj u mega, jak to się stało, co i jak opowiadaj, no bo też zawsze jestem ciekawy, jak to wyszło, więc naprawdę takie wiadomości robią mi dzień i to muszę przyznać. Mm.
I tutaj jeszcze Paweł, Paweł, który niedawno, stosunkowo powiedzmy niedawno, zależy też kiedy to oglądasz oczywiście, do mnie dołączył. No tutaj akurat Pawłowi pomagam pisać z pewną kobietą, dlatego też mu zadałem pytanie, czy jada pieczywo, czy nie jada, bo trzeba było dostosować oczywiście wiadomość. No tutaj i tutaj tak to wygląda, nie? Ale nie chcę jutro się umawiać, muszę zro- zrobić fryzurę. No tutaj właśnie, żebyśmy od razu się nie umawiali z tą dziewczyną, żeby on zdążył się przygotować na to spotkanie, no bo już budujemy, że tak powiem, fundamenty, podwaliny, że tak powiem, pod spotkanie. No i tutaj dużo mnie uczysz, to naprawdę masz pojęcie, muszę przyznać, znasz się na kobietach, nie żałuję, że cię, że cię znalazłem na necie. No, więc fajnie, fajnie, naprawdę takie wiadomości robią mi mega dzień, mega frajdę, mega satysfakcję przede wszystkim, że to, co robię, działa, że to, co robię, zmienia życie mężczyzn i no i dlatego robię to, co robię, tak? No, no i więc, więc fajnie, więc fajnie, bardzo, bardzo się z tego cieszę. I no i tyle. No i tak jak mówię, jeśli potrzeb, chciałbyś z kimś porozmawiać, chciałbyś komuś powiedzieć o swoich problemach, chciałbyś, żeby ktoś Ci coś doradził, no to pod tym wideo w miejscu na opis, oczywiście poniżej oraz w pierwszym komentarzu przypiętym do tego filmu możesz skorzystać z bezpłatnej konsultacji ze mną jeden na jeden. Porozmawiamy sobie, opowiesz mi trochę, ja Ci coś doradzę. Myślę, że warto skorzystać, jeśli uważasz, że czegoś takiego potrzebujesz, no to jest taka możliwość na skorzystanie ze mną z takiej rozmowy. No więc tyle. Zapraszam również do sprawdzenia innych moich filmów. Jest ich trochę ponad tysiąc, bo YouTube'a też już prowadzę sześć lat, więc, więc tyle. No i co, jeśli Ci się podobał, będzie mi bardzo miło, jak zostawisz jakąś subskrypcję oraz łapkę do góry. Dzięki bardzo. Cześć.